No to stało się, widzowie. Zostałem uwięziony przez kosmitów w Minecrafcie. Jak teraz klikniecie łapeczkę w górę, to pokażę wam, co znajduje się przede mną. Uwaga, wszyscy razem za trzy, dwa, jeden. Zostawcie łapkę, aż przez chwilę zniknąłem. I widzicie to, zostałem uwięziony, zamknięty. Nie mogę się stąd wydostać. I co gorsze, to, i to jest, potwierdza mnie to, że zostałem zamknięty przez nich. Patrzcie, u nich w tym takim y, mieście, no nie wiem, w takim miejscu, gdzie robią testy i tak dalej, jest jedno miejsce, to pomieszczenie, w którym jest y, wszędzie ciemno i to jest właśnie to pomieszczenie. Zostałem tu zamknięty, ewentualnie zostałem troszkę rozświetlony tymi pochodniami z księżyca, y, jestem za kratami, mam ze sobą co prawda kilofy, zobaczcie, diamentowy oraz bedrockowy, ale boję się ich używać, bo na razie to, to ja jestem zamknięty, to nie oni są zamknięci, tylko ja, jest ich więcej niż, ym, od, niż jest ich więcej ode mnie, po prostu nie ma SmileSlowa, nie ma Siren Heada, nie ma Longcorsa. Ja w poprzednim filmie chciałem uratować Longcorsa, no i skończyło się to tak, że Longcorse nie chciał w ogóle za mną iść, był smutny, z głową w dół, cały czas trzymał tą głowę, nie reagował na mnie, no nic a nic, a jak już chciałem iść i znaleźć przedmiot, który go wyciągnie, z- znaleźć coś, dzie- dzięki czemu pójdzie za mną po prostu, to w progu drzwi założyłem kosmitę, który się na mnie rzucił, widzowie. Oglądajcie ten filmik do samego końca, subskrybujcie mój kanał koniecznie, tu jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem, jakby się coś wydarzyło, to od razu wrzucę filmik. Idą widzowie, wiecie co? Odłożę ten mieczyk na wszelki wypadek, będę z rączką. Udam, że niby tak, nie no, głowę nie będę miał w dół, będę trzymał w miarę normalnie. Podchodzą do mnie, boję się, co będą chcieli ze mną robić. Rozwalili jedną kratę, drugą kratę i te kolejne mi rozwalają. Dobra, o, jeszcze nawet tu rozwalili sobie jeden ten. Yy, mniejsze uszkodzili pomieszczenie. Coś każą, chyba mam wyjść stąd. Dobra, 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 idę, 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 idę. Nie, kosmici, proszę, tylko nic mi nie róbcie. Widzowie, proszę, zostańcie na tym filmie ze mną do końca, bo ja nie wiem, co oni będą chcieli robić. Idę na wszelki wypadek za nimi, widać, że jakby chcą mnie dokądś prowadzić. Obym tylko nie wykazał się, nie okazał się takim, wiecie, negatywnym testem, takim, że oni będą dzisiaj chcieli testować na mnie najgorsze rzeczy, będą chcieli mnie podłączyć do najgorszych maszyn. Tego to nawet nigdy mi się nie śniło, ale widzę, że tam coś im się, meteoryt im spadł, rozwalił. Pa, rozgląda się jeden z kosmitów, a drugi jest za mną. Okej, i teraz mnie prowadzą dokądś. Chyba pójdziemy, widzowie, prawdopodobnie do jakiegoś mm, pewnie kolejnego miejsca innego, w którym będziemy eksperymentować, a w tym pomieszczeniu, co ja przed chwilą byłem z tyłu, zobaczcie, na dole są, do góry są jakieś tam, nie wiem, płyty takie podobne, coś, no coś podobne do płyt tam, do jakichś paneli yy, na dachu. O, przyspieszył teraz, okej, dobra, no to idę też nagle, tak. Yy, A na dole, widzowie, jest ciemno. Na dachu coś takiego, na dole ciemno. Uwaga, prowadzą mnie dokądś. Ale tu porozwalał troszkę ten meteoryt. I zobaczmy, co będzie w tym filmie, nie? Dokąd ja teraz idę? Yy, za mną idzie ten drugi? Ta, idzie też ten drugi. No nie mogę teraz uciec, nie chcę nawet tego robić, bo oni jak mnie złapią, użyją jakiejś swojej mocy czy coś, to... O, cześć, odwrócił się na chwilę, nagle się i po, idzie dalej. Okej, widzowie, dobra, idzie mi teraz, gdzie ja mam wejść? Uwaga, zobaczmy, tu mi... Nie, pod maszynę! Tylko nie tą pod maszynę, ja się boję się tej maszyny, muszę, kosmito, nie! Dobra, i zobaczmy, co on teraz będzie robił, on to... On coś tu robi chyba. Czuję, że podłącza, widzowie! Nie, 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 zo- zostaw mnie, podła... Zostaw tą maszynę! Niejku, widzowie. Co zrobić teraz w takim momencie? Czuję, że zaczyna... O! Nie, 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 nie! Jeszcze nie mogę nic zrobić na razie. Ale już jakichś lekkich tych dostałem drgawek takich w Minecrafcie. Okej. Co się ze mną dzieje? Widzowie. Yy, czuję, że muszę coś zrobić. Poczekajcie chwilę. Yy, patrzcie na to. Muszę, ja muszę coś zrobić. Mam coś ze sobą. Muszę coś koniecznie zrobić. Nie wiem, czy ze mną jest wszystko ok, ale... Czekajcie. Uwaga. Coś zrobię teraz. Dobra, jest. Okej. O, czekajcie, teraz. O. Ale czy... O, co jest? Suche przecież. Czego ja to? Nie wiem, dobra. O... Odłóżmy to lepiej. Co? Ale jakie te testy mają wpływy? Widzowie, wylali na mnie coś i podłączyli do, jakiej, do tej maszyny, której się bałem. Okej. Okay. Ja aż jeszcze chrypy dostałem. Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia. Wypuśćcie mnie, ja już chcę stąd wyjść, proszę. Dajcie mi spokój, mogę już... To... Jeszcze okulary założyli, spójrzcie, jakie mają okulary jak do jakichś eksperymentów czy coś. Mogę już stąd odejść, zobaczymy, sprawdzimy. Odejdę sobie teraz. Ta, chyba pozwolili mi odejść. Mogę już, idziemy stąd. O, dobra, widzowie, na całe szczęście poszliśmy. Znaczy idziemy już stąd, tylko co dalej? Ale czekaj, muszę się ogarnąć. Już ze mną wszystko jest okej, obudzę się albo co, bo... Czy ja przed chwilą suszyłem suszarką suche włosy? Co tu się dzieje? Nie, dobra. Czy ktoś mi jest w stanie w ogóle tutaj pomóc? Yy, dokąd idziemy teraz? Mogę już stąd odejść? No, proszę, dajcie mi spokój. Ze mną się dzieją coraz to dziwniejsze rzeczy. Nie, prowadzą mnie do tych pomieszczeń z lamp. Ja nie chcę tu wchodzić. Nie, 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 proszę. Yy, tylko nie tutaj. Nie tu, tu mi każe stanąć. No dobra, idę. Niech będzie już ci, no. Co teraz będziesz mi znowu, co będą mi znowu robili widzowie? Spójrzcie, jestem zamknięty w takim miejscu, wokół lamp pełno. I co ja sobie mogę tutaj sam, biedny, zrobić? Nikt, nikt mi nie chce pomóc. Tylko nie podłączajcie do tej maszyny znowu, proszę. Nie, nie podłączajcie. Nie. Znowu, ja czuję, że coś jest nie tak. Że jak oni robią coś przy tej maszynie, to dzieje się coś dziwnego ze mną za każdym razem. Te lampy też nie mają najlepszego działania na mnie, jeżeli oni tutaj są, jeżeli oni robią coś z, masz z tą maszyną, widzowie.
Mam kolejną potrzebę coś zrobić. Czekajcie. Muszę coś odwalić teraz. Nie wiem, czy to wszystko widać. Dobra. Robimy tak, uwaga. Mam ze sobą, widzowie, coś. Ja muszę coś odwalić. Muszę coś zrobić. Muszę, po prostu. Mam takie przeczucie, że muszę coś tutaj zrobić. Okej, poszło. A nie, źle to zrobiłem, źle, bo to trzeba przez to, widzowie. Przez to. Okej, dobra, tu jest nasypane. I stójcie teraz. Patrz. Muszę to robić, muszę, czuję. To ma taki wpływ, że coś trzeba zrobić ze sobą. Co jest grane? Dlaczego? Ej! Ej, co jest? Po co mi cukier? Po co mi sitko? Po co mi to wszystko? Nie wiem. Dobra, odkładam to. Jeszcze, co ja narobiłem tutaj? Moja podkładka! Wszystko jest brudne! Co jest? Wypu- Ej, zamknęli mnie w czymś! Nie! Nie, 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 zostawcie mnie już dłużej, tu nie chcę siedzieć. Nie chcę, nie, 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 nie. Dobra, może ucieknę. Nie, nie będę uciekał, lepiej dołem, bo będzie przyklap. Zjem złote jabłko, zjem złote jabłko. Czekaj, o, niszczą to, niszczą to, niszczą to, może wyjdę, nie wiem, zobaczymy. O, ale mnie normalnie, nie wiem, co się dzieje, czuję, że jest coraz to ze mną gorzej, widzowie. O, uwaga, co zrobili? Już to koniec tych testów wszystkiego? Proszę, zostawcie mnie, bo jak, jak coś ze mną robicie, to czuję się wtedy bardzo, ale to bardzo źle. Okej, prowadzą mnie gdzieś dalej. Idziemy. No, boję się, nie chcę, nie chcę ich uderzyć, ale tu meteoryty spadają, widzowie. Ło, ja nie wierzę, ale ze mną się odwala, takie, takie rzeczy się odwalają. Czekajcie, ile widzisz palców? Trzy, nie, jest git chyba, idę, idę dalej. Ale kiwa, żebym tu przyszedł. Nie, tylko nie w to miejsce, proszę. Nie, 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 tu nie chcę stawać. Ja też się tego boję. Ja już widział, widzowie, pamiętacie, jak wam opowiadałem o tym we wcześniejszych odcinkach, to mówiłem, że coś jest nie tak właśnie. Tu na pewno to nie ma takiego zastosowania, że się tylko staje. Patrzą się w dół. Nie, dobra, dobra, już wejdę, już wejdę, już wejdę, już wejdę, już wejdę, obiecuję. Zrobię tylko co chcecie, tylko nic mi proszę nie róbcie. Czekaj, zobaczmy, gdzie jestem w tym miejscu, odwróćmy się. Nie, no zamykają mnie widzowie. Co ja mam robić? Ja już wiem, że ze mną jest coraz to gorzej. Jak ze mną będą robili jakieś eksperymenty. Co jest? Otworzyli sobie coś tu. Wylali jakąś substancję, co? O, o, oni mają chyba jakieś mikstury z księżyta, księżyca coś, skrzynka. Patrzcie, co tu robią, to będzie po mnie. Nie, nie, nie chcę tam wchodzić, nie chcę tam wchodzić, na pewno ja tu, ja tu zostaję, nigdzie nie idę, widzowie, nie ma szans w ogóle. Otwierają, nie, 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 nie wychodzę stąd, nie ma szans w ogóle. Zostaję tu, kosmito, co ty chcesz ode mnie? Nie będę, nie. Dobra, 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 już idę, już idę, tylko nic nie rzucaj, nie chcę z tych żadnych miksturek twoich dostać z księżyca takich y, dziwnych, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. I co ja mam tutaj wskoczyć teraz, widzowie? Nie, nie, dobra, czy już, już idę, już, już, chwila, chwila, chwila. Widzowie, zanim jeszcze to zrobię, szybko subskrybujcie mój kanał, bo mi zaraz będą chcieli zepchnąć. Zostawcie łapeczkę w górę, a ja po prostu wbijam tam. Uwaga, jestem. Eee, Eee, e, bl, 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 bl. Co? Co jest znowu? Halo? Mam w głowie przeczucie, że muszę zrobić kolejną rzecz, widzowie. Muszę zrobić kolejną rzecz. Czekajcie. Mam tutaj ze sobą coś. Mam takie narzędzie. Uwaga, czekajcie. Coś czuję, że muszę coś zrobić za wszelką cenę. Mamy to. Dobra. Trzeba to podłączyć teraz. Uwaga, czekajcie. Nie będzie mnie widać. Mamy to teraz. Uwaga, o. O! Zadziałało jeszcze mnie. Dobra. I teraz trzeba jeszcze to podłączyć. I teraz trzeba wziąć to. To uwaga, patrzcie, mamy tu coś takiego. Dobra, to trzeba wysypać chyba. Trzeba dodać odrobinę czegoś takiego, do, połączyć to. I trzeba, widzowie, zacząć mieszać. Mieszanie. Tryb mieszania, jeszcze mnie zamykają. Dobra, tryb mieszania. Ło, ło, ło. Tryb mieszania włączony. Co jest? Ło! Wylatuje. Co jest grane? Ej, co oni robią? To ja robię. Nie, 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 lepiej to odłóżmy. Co się ze mną dzieje teraz? Wiecie co? Oj, prawie bym jeszcze dostał. Odłóżmy to tutaj, dobra. Tu wszystko tu. Ja zaczynam robić. Jestem. Jest okej ze mną? Czy ze mną jest okej? Halo? Czekajcie. Czuję, że jest chyba już, uwaga, dużo lepiej. Dobra. Nie wiem, widzowie, przepraszam, ale ja dostaję... Tak się to samo ze mną zaczyna dziać od y, momentu, kiedy robią na mnie jakieś testy. Jestem już troszkę osłabiony, czuję to, zjem złote jabłko, mogę stąd wyjść już. Patrzcie, nie da rady stąd w ogóle wyjść. Halo, kosmici, co wy robicie? Wypuśćcie mnie stąd już. Ja mam dosyć tego. Dlaczego oni sobie podskakują jeden obok drugiego? Co oni planują przy mnie? Coś gadają o mnie, czy co? Ja chcę już stąd wyjść, otwieraj! Otwieraj to gość, dobra. O, mogę stąd wyjść? Mogę. O, straciłem dużo sił, widzowie, teraz. Nie wiem co jest, idę za nimi. Ale jestem naprawdę, ale to naprawdę wyczerpany. Dwóch szli z przodu, nagle jeden idzie z tyłu, drugi z przodu. Czy to już jest koniec testów, czy nie? Zobaczymy zaraz. Jeszcze mnie dokądś chyba prowadzą teraz. O nie, tylko nie teraz do tego środkowego pomieszczenia, tylko nie tam. Proszę, tylko nie tam w lewo. Nie, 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 kosmito, nie. Nie idź tam. Czekaj, idzie dokądś indziej teraz. Uwaga, zobaczmy. Skręcił. Nie! Proszę, to jest to pom... O, no to teraz mam dopiero przekichane, widzowie. Idzie do... Nie, <laughs> chciałem uciec, ale drugi jest tuż za mną, ten. O, porozwalało im się tu trochę, zobaczcie, widzowie. Trzymaj, naprawia to od razu. Ale co ja teraz mam dalej zrobić? O, zamknął z tyłu! Nie!
Mamy przechlapane. Widzowie, jak coś, to oglądajcie film dalej, bo nie wiem, co się wydarzy za chwilę. Otwiera mi i każe mi tu wejść chyba. No dobra, niech będzie, bo i tak nie mam nic innego do roboty. W sensie muszę się ich słuchać, bo boję się cokolwiek uciekać, ich jest dwóch teraz. Wow, rozwalili i to uleciało do góry, spójrzcie sobie. Wow, z pomniejszonej wersji, ale postawili to od razu. Dobra. I co teraz będą robili? <gasps> Łączą to wszystko. O nie. Ostatnie chwile są przede mną teraz. Nie wiem, co się wydarzy, widzowie. Yy, mam przekichane. Czy on, on, on widać, że je... Co jest? Wyrzucił mu coś, a drugi podłącza jakieś maszyny. Czuję, że jest już ze mną coraz gorzej, widzowie. W ogóle dlaczego ja na tym filmie suszyłem sobie suche włosy? Zacząłem mieszać. E, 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 nie, no, co to? <laughs> Co to jest? Wyrzućcie to ode mnie. Nie, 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 nie. Fuj! Czekaj, stąd idzie wyjść chyba, widzowie. Patrzcie. Stąd idzie wyjść tu do góry, ale jak ma... Nie wyjdę, zamknięte. Zamykają. Nie. Co to jest za... Fuj! Jakieś czarne coś, widzowie. Nie, nie wytrzymam już tego dalej. Zostaw, nie. Nie chcę stąd wyjść po prostu. Znowu zjem złote jabłko, ale nawet te złote jabłko jest niedobre, strasznie. Czuję, że z- we mnie znowu coś się dzieje. Czekajcie, a jestem obok tego na razie, aż tak mnie tu nie dosięgło chyba. Ale nie, czuję to, jestem no w tym po... Jak ciemno tu się stało nagle, spójrzcie widzowie. Co to jest? I jak wejdę do tego, widzicie co się dzieje? A przez to jak widać. Uwaga, czuję, że coś znowu zaczyna być ze mną nie tak. Muszę coś zrobić w tym momencie. Zabieram te dwa narzędzia. Zabieram to. Jest mi to bardzo potrzebne. Nie, to nie jest mi potrzebne. Odłożę sobie gdzieś tutaj, ale jest mi potrzebne to. Mam tutaj ze sobą taką miskę z cukrem i z solą chyba, widzowie. Czekaj, czuję, że muszę mieszać. Trzeba po prostu mieszać. Coś z tego wyjdzie chyba. Może to coś pozwoli mi... Yy, może to coś pozwoli mi opuścić to? Może to coś da mi jakieś siły? Co oni robią? Co oni tu odprawiają teraz? Zostawcie mnie już, nie chcę nic więcej. Nie! Idźcie sobie stąd, no! Ja muszę robić, czuję, że muszę coś robić. Nie, to nie jest to. Dodajmy może jakieś mikstury tutaj kolejnej. Dobra, mikstura dodana, widzowie. Pomieszajmy. Nie, no jest chyba to nie to. Nie czuję tego, w ogóle tego nie czuję. Odłóżmy to. Poczułem aż słony cukier w buzi. Co, co, co ja powiedziałem? Słony cukier? Jak może być słony cukier? Poczułem słone w buzi, nie wiem czy mi... Coś się tu odwala. A może zróbmy... Yy, kolejny... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wiem, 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 wiem co na nich porobię. Wiem, wiem. To zadziała. Przed chwilą to robiłem. Mamy taki przyrząd ze sobą. To odstraszy ich, widzowie.
Idźcie stąd! Sio! Zostawcie mnie! Już kisz! Nie no, ty normalny jesteś, Aureox. Nie, nie, dobra. Dobra, dobra, ja to odłączam wszystko, odłączam to, zakładam słuchawki, już mo- idzie stąd wyjść, wszystko. Co tu, po, jakieś paski są? Ej, nie, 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 zostaw to, kosmito jeden. Ja chcę, ja chcę już stąd iść, raz na zawsze mogę. Zostawcie mnie, proszę, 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 ja już mam dosyć, nie chcę. Nie, dobra, dobra, proszę, nie, nie, nie chcę nic takich ten, odpuśćcie mi, ja mam dosyć już, co, co dalej robić? Cza- aha, wyjść, dobra, okej, wychodzę stąd, wychodzę, idziemy, idziemy, dobrze. Nie no, zostaw mnie, nie bij mnie, kosmito jeden, już zaraz użyję to jeszcze na ciebie. A co to? A nie, do miksowania chyba to jest, widzowie, nie wiem, co się ze mną tu odwala w tym filmie. Co ja robię? Pierwszy raz tak dziwnie się zachowuję na odcinku. Ale to wszystko przez te eksperymenty, widzowie. Ja, czekaj, czy oni mnie prowadzą do jakichś skrzynek? Co tam jest? Tam jest pełno, a ten mu każe, ten mu zwa... Co oni robią? Nie mam pojęcia. A, ten mu każe iść do tego miejsca, widzicie? Ten chyba, ale chyba, że ten chciał iść kawałek prosto, później skręcić, nie mam pojęcia. Widzowie, proszę, uratujcie mnie jakoś, bo ja nie wiem, co robić. Zjem jeszcze złote jabłuszko. Ja nie chcę, wiecie, nie chcę używać żadnego mieczyka na nich, nie chcę używać żadnego kilofa i tak dalej, bo będzie ze mną i... A, teraz przyspieszamy, okej. Bo nie wiadomo, czy jeszcze to nie pogorszy mojej obecnej sytuacji, która teraz jest. No wiecie, o co mi chodzi. Co, co się dzieje? Zobaczmy, tu mam stanąć, czy co? Zamykają to? Nie, znowu jestem zamykany, znowu testowany. No przecież to jest przegibane teraz, co tu się dzieje na tym odcinku. Ja nie mam szans, już co ja mam zrobić? Jak stąd uciec, no? Jest tu wyjście? Nie ma, o, do, dobra, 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 dobra. Już ogarniam. Ogarniam się, w porządku. Nic nie będę robił. Co teraz? O co wam chodzi? Co mam zrobić? Do góry idziemy, czy co? Nie, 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 schowaj to, schowaj to, schowaj to. Nie, dobra, kosmito, już, już będę robił co chcecie tylko. Dokąd mam iść? Do góry chyba tutaj, o to im chodzi. O nie, ja tu byłem wcześniej. Nie chcę tego testować na własnej skórze. Patrzcie te zegary, patrzcie te wszystkie rzeczy. Jo, tu mam stanąć, a po co? No dobra. Niech będzie. I co wy teraz robicie? Znowu mnie zamykacie w tym? Nie! Proszę, zostań, jeszcze tam ktoś chodzi z tyłu, widzowie. Zostawcie mnie! Zostaw, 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 zostaw. Ej, jak stąd wyjść? Aha. <coughs> Dostałem nagle <coughs> kaszlu, widzowie. Kaszel mnie napadł. A, podłączają to. Zmienia na ten. Nie, <laughs> nie, nie. Nie ma jak stąd uciec, widzowie. Znaczy jest, ale ja nie chcę, bo jak oni mnie dopadną, to dostanę do jeszcze gorszych testów. Ło! Co tu robią? Klika coś przy tych zegarach tam. Eee, Eee, e, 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 czuję, widzowie, że jakiś coś przez moje ciało przychodzi. Jakiś prąd albo... Nie wiem, jest coraz gorzej, gorzej, gorzej. Ej, halo, otwierajcie! Ja chcę wyjść już stąd! Jest ze mną nie tak, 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 tak. O, co jest? Ej! Idzie stąd wyjść już w końcu, czy nie? Widzowie, kosmici, bo jest ze mną nie tak już. Pomocy potrzebuję. Co ja mam teraz zrobić ze sobą? O, czekajcie. Otwierają czy nie otwierają? Mam wyjść? Mam wyjście? Nie ma wyjścia. O, czekajcie chwilę. Może tak? Uwaga, o, nie wiem, czy to widać, ale to, to jest takie zielone też i dlatego to prześwituje, widzowie. Mam na sobie... O, uwaga. I tu. O, coś takiego. Czekajcie, raz. Jeszcze jedno potrzebuję. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Gdzie to jest drugie? Ej, nie, nie, nie wyle... Co? Eee, eee, eee. Słyszę jakiś odgłos dziecka jeszcze tam? Słyszę, że ze mną jest nie tak. Dostałem wiadro. Co? Nie, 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 po co mi te wiadra? Mogę to wy... Nie mogę, zabrali. Nie chcę tego wiadra, weźcie to ode mnie. Co ja mam zrobić dalej, widzowie? Mam czapkę jaką... <coughs> Co to jest? Wylany jakiś, jak to ciemno! Zostawcie, bo się topię! Ej! Co wy robicie? <coughs> To jest ohydne! Najchydniejsze, co mogłem. Idę stąd, nie będę tu siedział. Nie! Uciekam stąd. Albo... To nie był chyba dobry pomysł. O, dobra, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ale idźmy już stąd, proszę, idźmy już stąd. Nie, idziemy stąd już tam, tam idziemy. O, dobra, poszli widzowie. Coś, chyba się zdenerwowali teraz, chyba się... Co jest? Ej, co ty robisz, kosmito jeden, ty z drugim? A ty? Co mamy dalej? O co chodzi? Już mogę stąd wyjść w końcu, otwieraj! Mam, mam tu zostać, czy co? Co oni robią? Jakieś porozumiewanie się przez kraty, czy co? Co to ma być w ogóle? Ja co ja odwalam na tym odcinku jest ze mną bardzo, ale to bardzo źle już, widzowie. Nie mam pojęcia, co dalej zrobić. Idziemy? Czy co? Mam przyjść chyba tutaj, no dobra. I co teraz? Zamykacie to z powrotem, no. O co chodzi dalej? Czy to już jest koniec, czy nie? Dokądś idzie? No dobra, idę za tobą. Widzowie, zostałem porwany przez kosmitów, uwięziony. O, o, i wracają chyba do tego miejsca. Jeszcze coś tam patrzy do góry, nie wiem, czy coś on tam znalazł, że zaraz chce tam iść, to zobaczyć, czy coś. I co jest teraz? Okej, mam tu wejść? Nie, znowu! Jeszcze on rozświetla, żebym tutaj był lepiej widziany, czy coś. Okej, widzowie, no i zostałem zamknięty po raz kolejny. Przeprowadzili na mnie testy. Nie, tylko nie tą maszynę, weź to, weź to, weź to, proszę, proszę, weź to, to weźcie to ode mnie. Dobra, ja użyję nawet swojego bloku, ale weźcie to po prostu. Weźcie, idźcie już stąd, zaczęło mi nawet oko swędzić, kaszlałem na tym filmie wszystko. Co? Żeby nie dają mi możliwości wyjścia tutaj.
Co jest? Jakie szerokie chcą tu to zrobić w ogóle teraz? Przecież ja nie wyskoczę za chwilę. No to dobra, mam teraz. Okej, widzowie, niech oni tam robią, ja i tak nic dalej nie zrobię. To będzie na tyle w tym filmie. Nie wiem, piszcie komentarze, co powinien zrobić. Zobaczcie poprzedni filmik, wbijajcie na Instagrama, na drugi kanał, wszystko znajdziecie w opisie i widzimy się już w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie.